Dzień dobry, witamy we wtorek. 22 stopnie na plusie. Piękny widok na morze. Pędzimy na śniadanko i chyba jedziemy samochodem na plażę Balos, czyli jedną z najbardziej znanych atrakcji na Krecie. Kawka, soczki, serki, naleśniki, gofry, jajeczka, pizza, ogórki, warzywka, owoce, płatki, mleko, paszteciki i masełko. I tutaj mamy ładne, piękne miejsce na śniadanko.
Kurde, ten plecak z nami przeszedł całą Europę.
Tak, ten plecak z nami zjeździł prawie już pół Europy. Wow. Katarzyna mówi wow. O, może tam sobie pojedziemy tą drogą do góry popatrzeć. 8 km do parkingu na plażę Balos. Zobaczymy, czy to wcale jest tak strasznie, tak jak pisali ludzie w internetach. Szutrówka to jest, ale wiadomo, chyba nie ma co przesadzać. Mamy Fiata 4x4. Także mam zamiar to troszkę jechać szybciej. Dobra.
Tu wcale nie jest tak źle, tak jak ci ludzie piszą, tylko trzeba być kierowcą, a nie taka ciota jedzie przed nami Hyundaiem 5 na godzinę. To akurat jest troszeczkę wzniesienia płytami betonowymi. Panda to jest panda, 4 napędy. No. Ludzie tu na trójkach wjeżdżają, to co się dziwić. Nie jest źle, tu wszystkich wyprzedzamy. Oni mają sraczkę. Chyba że nam w pandzie koło odpadnie, ale przecież to dwuletni samochód. Coś tu stuka, rzęzi, ale jedziemy. To był 2 euro było wjazd na teren. Wjeżdżamy na parking. 3 euro. Kalimera. Si, 3 euro. I teraz trzeba gdzieś z buta iść kawałeczek. Także przejazd trwał, ile jechaliśmy, Katarzyna? 15 minut?
Nie, jakoś pół godziny.
Za 200 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
No to tam bliżej.
Parking Balos. Tam będziemy wchodzić, tam jest wejście. Mała knajpka, bar, dwa piwka, ice coffee i drożdżówka z czekoladą 16 euro 50 centów. Idzie się dosyć łatwo, sporo kamieni. To jest taka jakby chyba platforma. Dużo ludzi jest. Także tu może być pierwszy fajny widok. No i miałem rację. Witamy na Balos. Wow. Katarzyna już jest z przodu. Usiadła sobie, ale podejrzewam, że chyba jej się tutaj podoba. I z chęcią sobie poleży na słoneczku. Jak tam? Tutaj są jeszcze cały czas schodki na dół. Tam, tam i dopiero tam jest wyjście. Także z parkingu to jest jakieś 2 km, 20 minut trzeba na to poświęcić, plus przerwy na zdjęcie, wideo. U nas na wsi 4 stopnie, w weekend ma być przymrozek, a my tutaj proszę, skromne 28, piasek aż parzy i do tego turkusowa woda.
W październiku jeszcze w wodzie nie byłem. Możemy tutaj sobie wypożyczyć motorówkę. 250 euro za dzień. Ktoś nas odwozi przez 6 godzin. Albo można wziąć, wypożyczyć tą motorówkę za 130 euro bez patentu. Gościu nam tylko pokaże obsługę. I można sobie na cały dzień wypłynąć. Mamy sukces. Katarzyna w wodzie. Dawaj nura. Najgorszy będzie powrót. O tam, gdzie słońce świeci. Tam, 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 cały czas do góry. Także godzinka do auta będzie na pewno. Spaceru. Grecja!
Jupi. Jest pięknie.
Na pewno tu wrócimy!
Είδα το φως της μέρας όταν άνοιξες τα μάτια σου. Πήρε φωτιά ο αέρας, τώρα βλέπω τα σημαδιά σου παντού. Έφυγες ένα πρωί που δεν ξημέρωσε. Πήρα μια αναπνοή, μα δεν μου
Tam 200 metrów od brzegu przypłynął stateczek z turystami. Można sobie wziąć rejs z miasta Kisamos tutaj na wyspę Balos, na plażę Balos. On się zatrzymuje też na tamtej wyspie, nie pamiętam jak ona się nazywa. Gramusa, jakoś tak. I tam ta mała taka łódka popłynęła po turystów. I turyści mają tutaj ludzie I ludzie mają tutaj czas około 3 godzin na plażowanie, więc z tego co wiem, to taki rejs takim statkiem z Kissamos kosztuje 27 euro. Na statku jest obiadzik, można też sobie fajnie czas spędzić. No można tutaj jakby przyjechać samochodem na parking. Na pewno nie widać, ale nad naszymi głowami latają odrzutowce. Na lotnisku Hani, z tego co było widać, jest lotnisko wojskowe.
Απ' τον κόσμο να με κρύβε.
Jest pięknie, naprawdę. Balos rządzi. Idziemy w stronę parkingu. Tam, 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 tam. Zobaczymy, ile nam to zajmie. Powoli wchodzimy. Ale widok nam tu odwzajemnia, jest przepięknie. Schody dosyć takie strome, ale ładnie poukładane. Nie ma tragedii. Balos. Jeszcze troszkę i będziemy. Dotarliśmy do parkingu. 27 minut. To nasz Fiacik turbo benzyna Fiat 4x4. Daleko jeszcze? Dziewczyny! Daleko jeszcze czy nie? Zjechanie z parkingu na Balos do punktu, gdzie pani pobierała opłaty za wstęp 17 minut. Samochód cały pomarańczowy. Tutaj aż tego tak nie widać. Pędzimy na Elafonisi. Bye bye. Zawitaliśmy do pani Asi, Polki, która tutaj pracuje, mieszka, do domowych produktów. Dzień dobry. Dzień dobry.
Oliwa oregano. And oliwna problem. Pasta oliwna black. And the pasta oliwna cytrynowa.
Perfetto.
Cytrynowa.
Co, Katarzyna, kupiliśmy? Pokaż.
Wiem, do czego to jest, do ciała jakiś.
To jest jakiś krem kokosowy do ciała może, ale to jest chyba coś na bazie miodu. A ten drugi słoiczek? Oliwna. Cytrynowa? Nie wiem, czy jest, co on dobrze powiedział.
Nie, to jest czarny.
Jedziemy dalej. Idziemy na krótki spacerek do jakiejś jaskini, którą można też chyba nazwać kapliczką. Nie wiemy, co nas czeka, idziemy zobaczyć. Dzięki. Jemy chicken fillet i musaka. 10 euro sztuka. Tam mamy samochód. Wchodzimy do kapliczki w skale wykutej. Robimy wpis do księgi pamiątkowej. Kurde, nie ma miejsca. Pokaż dupę. Co tu nas czeka przed nami? O, pięknie. Można zapalić świeczuszkę w jakiejś intencji. Trzeba wrzucić jakieś 2 euraczki. Stalaktyty, stalagmity. Ogromne. Co tam za Chrystia? Kapliczka. Bardzo ciekawe miejsce. To jeszcze można zejść na dół? Jakie stalaktyty, stalagmity. Ogromne. Także idziemy w stronę samochodu i teraz mamy jeszcze pytanie, czy jedziemy na Elafonisi, bo już mamy godzinę 18 zaraz. Zobaczymy. Najwyżej może przełożymy Elafonisi na inny pobyt na Krecie. W każdym bądź razie 257 schodów na dół do parkingu.
Także podjęliśmy decyzję, jedziemy na plażę Elafonisi. Dystans z kościółka, w którym się obecnie znajdujemy, wynosi 27 km, około 40 minut drogi samochodem. Zobaczmy na mapie, jak to wygląda ten dystans łączący plażę Balos a plażę Elafonisi.
Udało nam się dojechać do pani Daniusi, która sprzedaje różnego rodzaju wyroby tradycyjne w Grecji. Jest tam napisane: zapraszamy na bardzo dobry towar. Ale niestety pani ją zamyka. Jedziemy dalej.
Udało się, to jest parking na Elafonisi, 5 euraczków. W zależności ile stoisz, ale już mamy godzinę 18:20. Ale wchodzimy chociaż na zachód słońca. Słoneczko zachodzi. Zachodzimy na plażę, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Ludzie wracają, a my idziemy. Elafonisi. Plaża z różowym piaskiem. No i tak jak mówili, piasek różowy jest, ale jest go jak na receptę. Na zdjęciach reklamowych jest go o wiele więcej. Ale fajnie, robi wrażenie. Zrobiliśmy sobie troszkę sesję fotograficzną.
Κανέναν άλλον, κανέναν άλλον δεν έχω στο μυαλό μου, κανέναν άλλον δεν έχω πιο δικό μου, κανέναν άλλον κοντά μου δεν αντέχω, είναι μεγάλο το πρόβλημα που έχω. Κανέναν άλλον, αυτά που λένε να σου
Spacerujemy. Tam słoneczko zaszło. Mamy 1,5 godziny do hotelu, to jest najgorsze. Już będzie ciemno.
σένα μόνο να που μας αφήνω, σε σένα
Niech żyją wakacje! W Polsce 4 na plusie. Mamy o 19 w tym momencie 21. Haha.
κανέναν άλλον δεν έχω συναντήσει και σε να ξιάσουμε τα μάτια να τα λύσει.
Elafonisi.
Tak jak już właśnie wspomniałem, nic więcej nie nagrywaliśmy. Nie było nas w hotelu około 14 godzin. Zobaczyliśmy dwie najpiękniejsze plaże Krety, plażę Balos, plażę Elafonisi. Wracaliśmy bardzo krętą drogą do hotelu przez około 1,5 godziny. Po drodze jeszcze zajechaliśmy po lokalne piwko do sklepu, do lokalnej restauracji, coś podjeść, aby powitać jutrzejszy kolejny dzień i kolejną trzecią część filmu z naszej wyprawy. Także już teraz zapraszam do obejrzenia naszej kolejnej relacji z greckiej wyspy Kreta. Jutro spędzimy czas na przepięknym turkusowym jeziorze Kournas z pływającymi żółwiami. Do usłyszenia, do zobaczenia, do jutra.